Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Balu Wampirów. Odcineczek 8 i lecimy sobie. I na wstępie przypominam Wam o komentarzach, które bardzo, bardzo, bardzo motywują do dalszego nagrywania. I uwierzcie, ale tak naprawdę bardzo, bardzo nagrywają, bo przez ostatnie 2-3 dni w ogóle nic nie nagrywałam, nawet nie otwierałam aplikacji, tylko rano zbierałam diaksy. Nie miałam ochoty, po prostu jakby wszystko ze mnie wyleciało. Ale dobra, lecimy. Wymieniacie przerażone spojrzenia, zdając sobie sprawę, że Meryl jest w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Wiedziałam, że tak będzie. Naprawdę? Dobra, nie komentuję, bo mam mało czasu na nagrywki. Tak, brawo ja. Może lepiej dla was. <laughs> Nie będziecie musieli słuchać mojego gadania. <clears throat> Rozdzielacie się i zaczynacie jej szukać, ale po chwili Vicky woła was do siebie. Nie wiem, jak mogłam jej wcześniej nie zauważyć. Meryl leży na trawie. Karl omija cię i rusza biegiem w jej stronę. Gdy podchodzisz bliżej, zauważasz kołek sterczący z jej klatki piersiowej. Czy ona... Sugerujesz samobójstwo? Vicky, nawet nie chcesz o tym myśleć. Vicky bierze cię za rękę, gdy stajecie przy Meryl. Meryl, zawiodłem ją. No, no. To nieprawda. To moja wina. Jeśli ktokolwiek jest temu winny, to ja. No, to jakby... <clears throat> Masz trochę racji, bo... Wszyscy, w sensie nikt nie, wszyscy chcieli, żebyś się nie pojawiała tutaj, wszyscy chcieli zapobiec twojemu uczestnictwu na zajęciach. W sensie, no, wiecie, wpisanie się na listę uczniów Karnstein. Kołek ominął jej serce. Nic jej nie będzie. Spoglądasz na Vicky, która stara się przybrać dziarską minę. Nie chce, żeby jej brat się obwiniał. <clears throat> A kto się będzie martwił o nas? Byłem z nią. Powinienem był ją chronić. Aha, byłeś z nią. Ja się czuję zdradzona, nie żeby coś. Zabierzemy ją do kliniki. Karl nie zwleka ani sekundy. Podnosi Meryl z ziemi i rusza z nią do środka. Ty i Vicky ciągniecie się z tyłu. Jakby <clears throat> te relacje tutaj są na tyle słabe, rozwinięte i w ogóle nakreślone, że nie jestem w stanie jakby dosłownie ogarnąć co, jak, gdzie, za ile i o której. Ale wydaje mi się, w sensie za bardzo chyba się przywiązałam do Karla. Nasze relacje wcale nie poszły aż tak w górę, jednak była dziewczyna jest dla niego ważniejsza. Siedzicie w ambulatorium, czekając na jakieś wieści o Meryl. Tymczasem Karl chodzi nerwowo w tę i z powrotem po długim korytarzu. Ile może zająć wyciąganie kołka? Pewnie podają jej właśnie krew. Przecież wiesz, że dojście do siebie może zająć jej trochę czasu. <clears throat> No cóż. Ojejciu, przepraszam was. <clears throat> <clears throat> Zakrztusiłam się. Jadłam sałatkę. Z takim sosnym, tak, kwaśnym sosem i nie teraz. Vicky ewidentnie nie może ścierpieć widoku brata w takim stanie. Próbuje nakłonić go, żeby usiadł, ale Karol nie potrafi się uspokoić. Powinniśmy byli podać jej jakąś krew wcześniej. Ciekawe skąd. Na pewno nie moją. Nie to miałem na myśli. Karl spogląda na ciebie z oczami pełnymi żalu. Widać, że jest po prostu zrozpaczony. Nie chcesz być wobec niego niedelikatna, ale musicie dowiedzieć się, co się stało. <clears throat> Muszę zapytać go o ten atak. Może o Meryl? Kiedy rozdzieliliście się z Meryl? Nie wiedziałem, że się rozdzieliliśmy, dopóki się nie obudziłem. Co robiliście wcześniej? Myślę, że tego nikt nie chce wiedzieć. Pan Harris poprosił mnie, żebym zabrał Meryl do jego biura. Aha, ona tak po prostu zadała pytanie, bez żadnego określenia czasowego, o co chodzi. Jakby tutaj wszyscy sobie czytają w myślach, dobra, ale ja myślałam, że chodziło o ich zerwanie. Karl pada na krzesło i opiera ręce na podłokietnikach. Chowa twarz w dłoniach. Nie pamiętam, jak wyszedłem na zewnątrz, ale pamiętam dobrze jego maskę i ukryte pod nią oczy. Zimne, zupełnie jakby było mu obojętne, czy mnie skrzywdzi, czy nie. Jakbym w ogóle się nie liczył. <clears throat> Prawdopodobnie się nie liczysz. Zrobiłeś wszystko, co... Nic nie zrobiłem. I przeze mnie Meryl prawie umarła. Karl jest naprawdę załamany. Myślę, że pocieszę go tylko. Daj spokój, przecież nikt nie zginął. To najlepsze możliwe zakończenie. Karl nawet nie podnosi głowy. Po prostu siedzi skulony. Uśmiechnij się, no dalej. Po co? Bo jak jesteś smutny, to przez ciebie cały świat robi się szary, bo naprawdę emocje są zaraźliwe. Jeżeli ktoś jest zły, ludzie koło ciebie są źli. Jeżeli jesteś smutny, ludziom wokół ciebie robi się smutno. Jeżeli jesteś radosny, wesoły i sypiesz po prostu żartami z rękawów i wszyscy się śmieją, atmosfera od razu robi się lżejsza i w ogóle taka radosna i tak dalej. Więc tak, jakby wpływy są olbrzymie. <clears throat> Bo wszystko dobrze się skończyło. Przeżyłeś. Meryl też przeżyje. Nie potrafię. Jak go szczelę, to po prostu ach. Czy to dlatego, że cię uratowałam? Co? Ty nie... Karl spogląda na ciebie i prawie się uśmiecha. Uśmiechasz się do niego od ucha do ucha. Zmusiłam cię, żebyś na mnie spojrzał. <laughs> Siadasz obok Karla i klepiesz go w kolano. Musisz się odprężyć. Z Meryl wszystko w porządku, tak jak z tobą. Chyba masz rację. Dzięki za pokazanie mi tego wszystkiego z innej perspektywy.
Dobrze, że chciał to zobaczyć z innej perspektywy. Karl bierze cię za rękę i patrzy ci w oczy. Przepraszam, że powiedziałem, że to nie ty mnie ocaliłaś. Uratowałaś mnie przecież. Przed czym? <clears throat> Już za bardzo nie pamiętam. Ale to Vicky... Vicky też mnie uratowała, ale to ty wybiegłaś na dziedziniec, chociaż był tam jakiś szaleniec zabijający wampiry. Ma rację, po cholerę tam wychodziłam. <laughs> Teraz się zabiła za wyrzuty sumienia. Nawet o tym nie pomyślałam. To jedna z twoich największych zalet. Brak trzeźwego osądu sytuacji? Nie, dlaczego tak mówisz? Słucham? Też się tak słucham. Staram się ciebie pochwalić, a ty to umniejszasz. Bo to jest normalna kolej rzeczy? Przepraszam, mów dalej, ale możemy nazywać to po prostu komplementem? Nie czuję się lepiej, najlepiej będąc wychwalana. Ja też pamiętam w gimnazjum <clears throat> miałam taki czas, że rodzice nie mówili mi, że o, to super, czy coś, tylko właśnie mogło być lepiej, a co inni mieli, czemu nie 4, czemu nie to, nie tam. I ja jakby bardzo szybko, chyba w przeciągu roku, przestałam tolerować jakiekolwiek komplementy i zafiksowałam się totalnie na punkcie wyliczania mi wad i tylko takie rzeczy przyjmowałam, a na komplementy nawet się potrafiłam obrażać. I dopiero kiedy zaczęłam rozmawiać z ludźmi przez internet i zaczęli mi mówić, że jestem miła, że jestem wyrozumiała, no to jakby powoli uczyłam się przyjmować te komplementy. Niemniej jednak, no w tej chwili jakby już mi to, no lata mi kompletnie gdziekolwiek. YouTube też bardzo dużo dał, ale po co mi to jakby, <clears throat> po co mi te dygresje? Zasługujesz na pochwałę. Zawsze robisz to, co trzeba, nie patrząc na ryzyko. Lecimy z odcinkiem przecież. Nie mogę nawet na niego spojrzeć. Karl opiera się na twoim ramieniu, a ty próbujesz wziąć się w garść. Jego słowa trafiły cię prosto w serce i nie potrafisz teraz zapanować nad twarzą. <clears throat> To znaczy? Jeśli teraz na mnie spojrzy, chyba się rozpłaczę. Nie wiem z czego, bo ja z tej rozmowy nie rozumiem nic. Drzwi oddziału otwierają się i lekarz w końcu informuje was, że możecie już wejść do środka. Karl wstaje z krzesła, cały się trzęsąc. Nie mogę na niego patrzeć, tak ciężko to znosi. Ciekawa jestem, jakby zniósł, jakby Karl, nie wiem, jakby Merle rodziła, to już by w ogóle chyba, no, krwią by chyba zaczął płakać. Wchodzicie do sali. Merle leży na szpitalnym łóżku niedaleko drzwi. Nic nie mówi, dopóki Karl nie wejdzie do środka. O. Merle chwyta się za serce i jęczy teatralnie. Karl podchodzi do niej i klęka przy jej boku, żeby znaleźć się na jej poziomie.
Jest ranna, niech się cieszy jego uwagą. Nic ci nie jest? Głupie pytanie. Ledwo przeżyłam. Zaczynasz czuć się trochę nieswojo, widząc puste worki na krew leżące dookoła Meryl. Czujesz lekkie mdłości, patrząc na resztki życiodajnego płynu. A więc co się stało? <clears throat> Nie pamiętam. Szliśmy do biura pana Harrisa, a Karl zszedł na dół. Potem byliśmy na zewnątrz. To wszystko? Jak widzisz, tak. <clears throat> Wiem, że to musiała być jakaś magia, a potem poczułam ostry ból. Pewnie to był ten kołek. No cóż, wszyscy patrzą na ciebie. Spuszczasz wzrok i cofasz się o krok. Świetna robota, panno oczywista. Meryl bierze Karla za rękę. Pamiętam, że byłeś blisko mnie. Nie widziałam cię, ale wiem, że to ty zanosiłeś mnie do szpitala, albo zaniosłeś. Tak, to prawda. To wiele dla mnie znaczy. Zaraz puszczę pawia przez tę sztuczną damę w opałach. To wyjdź! Dlaczego? Chcesz być bardziej pomocna, ale nie możesz znieść zachowania Meryl. Po prostu wyjdź. Mam dość jej ojczenia. Może... Wiecie co, to jest ten moment, kiedy nie wybiorę diaksów. Tylko po prostu nic nie, ja to przemilczę, bo... Tak bym postąpiła w życiu, a nawet bym wyszła. I uwierzcie mi, że właśnie wyjście zapewniłoby taką uwagę, że masakra. Ale ja po prostu, no, jakby czasami szkoda słów. Przynieść ci coś? Sama twoja obecność wystarczy. Aha. Zaraz będą landrynki, lukier, cukier i cuda na kiju, tak? I babeczki może jeszcze. Stan Meryl pogarsza się momentalnie. Im więcej uwagi otrzymuje, tym bardziej chorą udaje. Ten kołek ominął moje serce o centymetr. Praktycznie się na niego rzuca. Czemu on tego nie widzi? To okropne. Cieszę się, że nic ci nie jest. No, no. 4 razy po 2 razy. Muszę stąd wyjść, dokładnie. Słuchajcie, opuściłam sporo zajęć, muszę uciekać. Właśnie, przecież i tak sporo opuściliśmy w tym tygodniu. Ja zostanę i zajmę się Meryl. I zajmę się Meryl. Myślę, że tak będzie najlepiej. Mhm. Oczywiście, że tak myślisz. Wszyscy patrzą na ciebie. Ojejku. Nie chciałam powiedzieć tego na głos. Przepraszam, chciałam powiedzieć, że to dobry plan. Żegnacie się i razem z Wiki wychodzicie z ambulatorium. Chodźmy. Dobry pomysł, I think. Wchodzicie do pokoju. Elin nie ma w środku. Wskakujesz od razu na łóżko i zrzucasz buty. Z tego co widzę, Jakby bardzo taki dłuższy ten. Ominął mnie fragment i mogłam wziąć Karla ze sobą do pokoju, gdybym wzięła tę opcję diaksową, ale trudno. Jakby Karl woli Meryl, no to... Wchodzicie do pokoju. Elin nie ma... Aha, w środku wskakujesz na łóżko i zrzucasz buty chyba było. Przepraszam, nie zapominam się, ciągle klikam przez przypadek. O nie, przejechałam sobie kabel do ładowarki. Sorki, muszę go wyciągnąć, bo inaczej będę miała problem. No, to jest mój ostatni kabel. Już dostałam ostrzeżenie od taty. Więcej mi nie kupi. Kto też ma problemy z kablami do ładowarki? Dajcie znać w komentarzu. Na co czekasz? Poklepujesz puste miejsce obok siebie, a Wiki szybko je zajmuje. Nie byłam pewna po tym wszystkim. Nie rozmawiajmy o tym, to strefa wolna od dramatów. Dobre podejście. No, najlepsze. Zwijasz się w kłębek, opierając się na ramieniu Wiki i kładąc swoje nogi na jej nogach. Czujesz się tak bezpiecznie w jej ramionach. Wiki przewraca się na bok i patrzy ci w oczy. Kładzie ci delikatnie palec na brodzie i przyciąga twoje usta do swoich. Aha, teraz zaczynamy romansować z tym. Narzekam na zmęczenie. Pamiętajcie, że nie mam... Teraz nie... Boże, no w odcinkach żadnych family friendly wszystko, nie ma żadnych seksów. Koniec, kropka. Takie jest postanowienie i pilnujemy jakby, no, regulaminu. Ja tylko... O nie, co się stało? Nie podoba mi się ta mina. Wiem, nie spodoba ci się też, co powiem. Chcesz, żebym sobie poszła? Nie, nigdy. Ja po prostu chciałabym się tylko przytulić, dobrze? Wiki przytula cię i leży z tobą przez chwilę, a potem wraca do swojego pokoju, zanim zdąży wrócić Elin. Niestety tak czasami musi być. Jakby nie mogę pozwalać na wszystko. Wybaczcie, jeżeli jesteście ciekawi scen, no to sobie po prostu sami zagrajcie. Ja nie będę takich rzeczy propagować na moich odcinkach. Leżąc wciąż z zamkniętymi oczami, słyszysz, jak Elin maszeruje do pokoju w tę i z powrotem. Maszeruje po pokoju, sorki. Co ty wyprawiasz? Ojej, jaka wściekła. Naciągasz kołdrę na głowę, starając się ukryć przed światem i hałasem wypełniającym pokój. No dawaj, dziś pierwszy dzień zawodów. Za 20 minut mamy być na arenie. Zawody! No nie mów, że zapomniałaś. I gdzie odpowiedzialność? Po co wrzucałam swoje nazwisko do tego głupiego pudełka? Muszę się przygotować. Nie stresuj się, mamy mnóstwo czasu.